Piotrze, zapraszamy. Proszę Państwa, ja wyjdę tutaj z tej sceny, bo lepiej będzie mnie widać pod tą kolumną. Proszę Państwa, sport samochodowy jest uważany za dyscyplinę wysokiego ryzyka, ale jest taka dziedzina działalności człowieka, gdzie statystyki mówią, że wskaźnik porażek jest nieporównywalnie większy. 75% ludzi dorosłych na całym świecie, także w Polsce, nie kończy kursów językowych, które zaczyna. Większość z nich zaczyna kursy językowe wielokrotnie na tym samym poziomie i przeciętny Kowalski uczy się prostego języka, jakim jest angielski, 5, 7, 10 lat i po tych 10 latach dalej jeszcze nie jest pewien, czy może się odezwać w towarzystwie w tym obcym języku. Proszę Państwa, tak było do niedawna. My od kilkunastu miesięcy wprowadzamy, jesteśmy polsko-brytyjską firmą, wprowadzamy zupełnie nową metodę uczenia się języków obcych. Zaczęliśmy od angielskiego. Tą metodę opracował brytyjski psycholog Colin Rose. To jest człowiek, który jest doradcą rządu brytyjskiego, człowiekiem, który wprowadził do 45% szkół w Wielkiej Brytanii programy efektywnego uczenia się. Jest światowej sławy autorytetem w dziedzinie efektywnego uczenia się. Opracował metodę, która psychologicznie jest najbliższa uczeniu się języka takiemu, jakiego uczymy się, jak uczymy się własnego języka jako dzieci. Bo proszę Państwa, pomimo to, że 3/4 dorosłych na całym świecie nie kończy kursów językowych, które zaczyna, to największy gamoń urodzony w Londynie w rodzinie patologicznej, gdzie rodzice nigdy nie trzeźwieją, nie dają mu żadnego wsparcia, uczy się tego języka już 10 miesięcy. Natomiast ta przerażająca statystyka porażek, 75% ludzi, którzy nie kończą kursów językowych, dotyczy także ludzi, którzy skończyli 2 fakultety, założyli wielkie firmy albo są na stanowiskach i generalnie wychodzi im w życiu wszystko, czego się tchną, z wyjątkiem nauki języka. Bo wszystko dotyczy sposobu uczenia się. Ja powiedziałem na początku, że 75% ludzi dorosłych nie kończy kursów językowych, które zaczyna. Ten kurs, o którym mówimy tutaj, ta nowa metoda, w Polsce wprowadzana od kilkunastu miesięcy, już przetestowana na grupie 600 osób, tylko w naszym kraju. Tutaj przy tej metodzie wskaźnik rezygnacji, proszę Państwa, jest na poziomie 3%. 3 osoby na 100 nie kończą tego kursu i to nie są ludzie, którym nie wyszło, tylko ludzie, którzy z jakichś tam powodów najczęściej nie zaczęli tego kursu. W tej chwili w Polsce tą metodą uczy się całe dowództwo Biura Ochrony Rządu, Komenda Główna Policji na najwyższych szczeblach, bez żadnych układów, prezesi dużych spółek kapitałowych i mnóstwo tak zwanych zwyczajnych ludzi. Efekty są jednakowo dobre w każdej grupie wiekowej. W każdej grupie wiekowej. Najstarsi uczniowie mają ponad 70 lat, 50 lat, 60, nie ma problemu. Co najciekawsze, kurs trwa 24 tygodnie, 6 miesięcy.
I prowadzi nas do poziomu, który się w branży językowej określa jako B1, czyli taką pełną samodzielność językową. Ja do Państwa mówię teraz po polsku na poziomie, który się w branży językowej nazywa B1. To jest ten poziom znajomości języka, który osiągamy tutaj po 6 miesiącach, a pracuje się godzinę w tygodniu w małej grupie na żywo do 6 osób i mniej więcej 2,5 godziny trzeba spędzić łącznie tygodniowo przy komputerze, pracując z platformą, ze specjalną platformą internetową. Także tak jak powiedziałem, coś, co normalnie zajmuje wiele lat, można osiągnąć w ciągu pół roku. W Polsce osiągnęło to 600 osób na bardzo wymagających stanowiskach. I w tej chwili będę miał przyjemność też pogratulować panu Piotrowi tego, że i on zechciał dołączyć do tego grona. I chcę Państwa zachęcić do zajrzenia do Waszych toreb, do materiałów. Tam jest taki mały folderek, który zupełnie przypadkiem mam w kieszeni również. Tam są wszystkie informacje na temat tego, jak się z nami skontaktować. Na stronie internetowej szybkiangielski.pl są wszystkie dane kontaktowe, informacje, szybkiangielski.pl i bardzo Państwa do tego zachęcam, bo poza wszystkim, co powiedziałem, kiedy zrobiliśmy taką ankietę wśród naszych klientów i zadaliśmy pytanie, jaką największą wartość ten kurs wniósł w Twoje życie, to wszyscy jak jeden mąż powiedzieli, to jest najbardziej bezstresowa metoda nauki języka, jaką w życiu poznałem. Także bardzo Państwa do tego zachęcam. To nie jest zwykły kurs, to nie jest zwykła reklama, to jest naprawdę coś niesamowitego. Także jeszcze raz gratuluję Panie Piotrze i dziękuję Państwu bardzo za uwagę.